Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Pozornie będzie o UFO, ale nie do końca. Zresztą oceńcie sami. Mianowicie moje prawdziwe zainteresowanie ufologią zaczęło się od dnia, kiedy otrzymałam z Brazylii kolejny list od Jeronima de Souza. Ponieważ uczę się języka esperanto, koresponduję z ludźmi z różnych stron świata. Postanowiłam zapytać Jeronima, co sądzi o niezidentyfikowanych obiektach latających. W odpowiedzi Brazylijczyk przysłał mi bardzo dziwne znaki. Odpisałam na list, prosząc o więcej informacji o owych znakach, ale niestety następnej korespondencji już nie otrzymałam. Kartkę z tymi znakami przesyłam wraz z moim listem. Być może ktoś z czytelników Nieznanego Świata widział kiedyś coś podobnego. Minęło kilkanaście miesięcy, a moje zainteresowanie problematyką ciągle rosło. Wierzyłam w istnienie istot pozaziemskich, ale czytanie relacji osób, które miały kontakt z UFO lub widziały na niebie dyskoidalne pojazdy, to było dla mnie za mało. Pragnęłam czegoś więcej i oto moje marzenie spełniło się. Było to 1 stycznia 1998 roku, około godziny 20. Pamiętam wszystko jak dziś. Oglądałam wówczas razem z przyjaciółką Karoliną film w telewizji. Nagle przybiegł brat Karoliny i podekscytowany zaczął krzyczeć, żebyśmy jak najprędzej wybiegły na podwórko. Bez namysłu skierowałyśmy się w stronę drzwi. Instynkt podpowiadał nam, że mamy podnieść oczy w górę. To, co zobaczyłyśmy, zaparło nam dech w piersiach. Na gwiaździstym niebie wirował wokół własnej osi ogromny, świecący obiekt przypominający odwrócony do góry dnem talerz. Pojazd ten posiadał niezliczoną ilość okien. Towarzyszyła mu chmura, za którą na przemian znikał i pojawiał się mniej więcej w odstępach 20-sekundowych. Karolina zauważyła, że wyglądało to tak, jakby ktoś przyczepił na nieboskłonie 1000 wirujących wróżek w kształcie talerza. Wszyscy staliśmy jak wryci, czując na przemian radość i strach. Bardzo żałuję, że Karolina miała wówczas zepsuty aparat, ponieważ zjawisko trwało około 15 minut. Przypomniała mi się wigilia klasowa. Koledzy życzyli mi podczas niej, abym zobaczyła UFO. Może mówili serio, a może w tych życzeniach było trochę drwiny. Nie jest to jednak takie ważne, skoro to się stało.